Gdzieś tutaj? Ty no kurwa idealnie? Czyżby to było to? Kurwa.
Excuse you, Maladuca.
Ideolo. No zapamiętałem idealnie, nie? <clears throat>
Broke a heel.
No i kurier polega na tym, że wciskamy lew, Q albo E i rzucamy przesyłkę do tego kółka. I to w sumie na tym polega misja kurierecka.
He's so down with the hood, he ignored me.
No i są trzy miasta, no i w trzech miastach jest in, inaczej, nie?
Hold it, don't hit me.
Tutaj na przykład robimy rowerami, a w ostatnim mieście jeździmy chyba motorem, jak dobrze pamiętam.
Hey, hey, hi. Have you ever had sex on camera? No way.
Nie dobrze mi się trafiło, tylko ja pamiętałem. Ja pamiętałem. Kiedy, kiedyś tego szukałem, ale...
Come on, this is ridiculous.
Ale jak sobie zapamiętałem, gdzie to jest, to już jakoś tak kurwa, nie wiem, no w pamięci mi zapadło. No i takich poziomów jest cztery, no nie? Takich poziomów jest cztery.
I just want to help people and myself.
<clears throat> No i teraz mamy kolejny poziom i mamy już sześć, w sensie cztery, cztery przesyłki, nie? Dobra, mapa. Jest aż tutaj. To pojedziemy po tego, wrócimy tu, pojedziemy tu i tu. No i dobra, i zajebiście. Jedziemy rowerkiem. Pod prąd, bo C J się niczego nie boi. Kurwa, trzeba tapować to W, żeby szybciej jechać. Pamiętam, że jak grałem kiedyś, kiedyś, pierwszym razem, to nie pamiętałem, jak kurwa działa to szybkie jeżdżenie i cały czas tylko tak jeździłem.
Hey, man, move!
Później sobie przypomniałem, że trzeba kurwa W klikać jak pojebany. A dobra, mogę tu jechać. <clears throat> Jedziemy, kurwa. Jestem kurierem. Kurwa, moja klawiatura jest w siódmym niebie, nie?
Watch out!
Nie bój się, pipa. Dobra. No i teraz idziemy tam, mamy trzy minutki. Myślę, że na luzie.
Co wy chce ta kurwa ode mnie? Ach, skurwysyny. W sumie to przez środek mogłem przypierdolić. <laughs> Jak to zaparkował? Dobra, kolejny jest tutaj.
Have you seen this year's buffalo?
Dwie minuty na spokojnie, nawet nie dwie, tylko trzy. Na spokojnie to robimy. Myk. I ostatni. To się nie ma co śpieszyć, tak szczerze. To trzeba na spokojnie. Tak jak w C S-ie, nie? Za, zawsze jak gra w C S-a, to tylko spokojna. To nie? Pamiętam, że kiedyś to ja chciałem na szybko i w, podczas jazdy podczas jazdy rzucałem.
Don't make me get out my seat.
<clears throat> No i co? I kurwa nie trafiałem. I musiałem kurwa wracać do bazy. <clears throat> Brać nowe paczki i jeszcze raz jechać w to miejsce. To wtedy czasu brakuje, ale jakby ktoś kiedyś grał, jakby ktoś kiedyś grał w San Andreas i robił tą misję, to lepiej się zatrzymać i trafić, niż żeby robić jak najszybciej.
Get out of my way!
No jak spokojnie, to przynajmniej ci wychodzi, ale nie zawsze. Nie zawsze mi wychodzi. Zajebiście. Bliziutko wszystko. No się wszystko. <laughs> Mamy pięć paczek, ja na wszystko powiedziałem, że dwie są blisko, nie? Ale
Blind asshole!
wiesz o co, come on. Dobra, jak to wygląda? No dobra, ale tak. Aha, dobra, ale to serio wszystkie są prawie obok siebie.
Expecting an apology?
No to nawet się nie ma co śpieszyć za bardzo. <clears throat> To teraz damy sobie tom. Gdzie on jest? Tutaj. Damy sobie tom. O, proszę bardzo. Nie, jaki kurwa samochodzik. A nie wiem, czy kiedykolwiek nim jeździłem w tej grze. Teraz idziemy pod tamtą i akurat <clears throat> będziemy się wracać jakby do, do bazy, to sobie to sobie e, wrzucimy tamtą ostatnią.
Still have some reflex.
Kurwa, psinko, co się boisz? Już cię nie przejadę.
Albo tego nie przeczytałem. No zapierdala, zapierdala jak na... Jak nawalam co chwilę, kurwa, to W już mnie, <laughs> już mnie nadgarstek boli. To zapieprza. Ale lepiej poklikać i mieć spokojną głowę, że, że na pewno zdążymy, nie? Że kurwa, ja bym nie powiedział. To ja nie wiem już, od czego zależy. No i teraz ostatni. Jak dobrze liczę, no to ostatni poziom. To lecimy po kolei. Tutaj są jakieś dwa. To sobie te dwa weźmiemy. Sobie dwa na molo? Tak, to sztos. Dobra, rura, bo mamy prostą. No i dobra. Jedź, jedź, nie ma, że kurwa piasek. Klienci czekają, tak? I oj.
Give me a drink of that.
To nie było w planach. Gdzie to jest w ogóle? Jedno jest na tym molo, a drugie jest na tamtym. No dobrze. Nic nie szkodzi, <clears throat> bo i tak zdążymy. Nie zdążymy jedynie wtedy, jak wypierdoli mi grę. To, to wtedy to wiadomo, nie zdążymy. Ale jako wszystko będzie w porządku z grą, no to, że tak powiem, łatwiutka misja, nie?
You out of bounds, homie.
Kurwa. Widziałaś to? Lecisz, lecisz, maleńki. To już tutaj. Ej, ale tak bez beki już mnie boli dłoń od tego klikania. Bo spamuję to w jak jakiś chory. Dobra, mapa. Gdzie tu są te? Tu. No to jedziemy na górę.
Come back, chump.
Jedziemy teraz do tych dwóch, co jest na górę. Na górę, na górze. Mm, jedziemy tam, gdzie jest na górze. Te dwa punkty. Ale to nie będziemy tu jakoś kombinować, tylko po prostu sobie tu wjadę. O.
I like wearing mascara and crying a lot.
Tu sobie wjedziemy. One są praktycznie na jednej ulicy chyba. W sensie wystarczy jechać główną i będą. Tak czy nie tak? No tak. Ale to jeszcze chwila. Teraz tu skręcamy. No nic, nic, jak tak tak. No, ale na, na kurwa w chuj. Jak o tak jedzie, no to nie. Ale jak o tak jedzie, tak szybko, no to ja cały czas nakurwiam, żeby on tak jeździł. Bo jak nie będę spamował, to tak nie pojedzie.
What's up, home? Not exactly premium liquor, is it?
Dobrze, dobrze. Kolejny gdzieś tutaj. Tu jest prosto, to fajnie można zapieprzać. Trzeba by pójść na siłownię. Zara ten, jak skończymy to, to na siłownię pójdziemy. A nie wiem czego, jak ja byłem mały i grałem w G T A, to nie, nie wiem czego uwielbiałem na siłownię, kurwa, chodzi w tej grze. Serio. Zawsze jak byłem w Los Santos, kurwa, no co by się nie działo, to jak byłem obok siłowni, to musiałem, kurwa, zajechać. Ale teraz wyszło, no kurwa.
Haley somewhere.
San Andreas na siłowni kurwa, napierdalałem, a teraz jestem leniwa. Leniwa klucha jestem. Kurwa mać, no. sześć minut jeszcze. Ja bym nie musiał tak napierdalać, tak bym dojechał. Ale chuj w to. Trenuję palce.
Your eyes not work?
Siema. Teraz górka, teraz chujnia jest. Ale to nic. Kubuś ma siłę. Ech. Skurwysyn, no. O, tu coś jest. Je. I tak nisko skaczę jeszcze, bo nie mam nie mam umiejętności jeżdżenia na rowerze jakoś bardzo wysoko.
We should get bigger guns and more bullets. Another reason to kill, S A!
Ech, dobra. Gdzie się podziały tamte czasy? Nie wiem. W G T A po prostu nie grałem, wiesz?
Kurwa, kciuk mnie już boli. Jeszcze, to jeszcze się okaże, że kurwa rękę nadwyrężę tym, nie?
Don't waste my time.
Dobra, no i wracamy. Mamy kurwa cztery i pół minuty, żeby wrócić do bazy. Ale misja przyjemna.
I think my
Misja przyjemna. Nie za trudna. W sumie jest banalna. Ale takie misje są najlepsze.
You're trifling!
This is the L S P Stop!
Ojej! Ojej, ojej. O, dzięki. Gość mi pomógł. Dziena, dziena. Dobra, tylko byleby żaden radiowóz mnie nie ten
What's the hold up?
nie znalazł. Jak się taki radiowóz we mnie wpierdoli, to polecę kurwa z tym rowerem na trzy metry. W, w, na trzy metry kurwa do góry oczywiście. Nie na kurwę tak, bo klawisz stopnieje. Dobra tam. Się kupi nowy. To chyba był ostatni poziom.
Are you high? Can I have some?
Czy jeszcze nie? Tak, ostatni. No i zajebiście. I teraz to dla nas zarabia, tak? Ta nieruchomość będzie teraz generowała dochód maksymalnie dwa tysiące. W porządku.
Shoot, ese.
No to jak już rowerem, to rowerem do końca. Czekaj, bo już mi się kurwa klawisz spocił. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga. Patrzy! Ta, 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 la. Lecim, lecim, kurwa, z tym koksem. A dobra, jeszcze siłowni mam, ten, nie, siłowni nie mam e, odblokowanej. <clears throat> Bo te drzwi, co tutaj były takie jakby po skośnej ścianie, to,
Oh, Buster!
to, to, to właśnie tam siłownia była. Ile nam to dało? pięć procent prawie mamy.